Cześć, witam Was na moim kanale i w tym filmiku chcę się przedstawić oraz powiedzieć, o czym jest kanał i co tutaj możecie się spodziewać. Więc kanał się nazywa Piwnica Programisty i jak można się domyśleć z nazwy, będziemy tutaj gadać bardziej o tematach związanych właśnie z branżą IT. Ja w branży jestem od około 12 lat, więc jakieś przemyślenia już sobie zebrałem. No i pomyślałem sobie, że fajnie mieć miejsce, gdzie będę mógł tym wszystkim dzielić się. Więc można traktować ten kanał jako taki mój, załóżmy, dziennik, gdzie sobie będę gadać o tematach, które są dla mnie, że tak powiem, ważne. Ja jestem programistą, zawodowo programuję. Programuję w języku PHP, więc kto jest hejterem PHP, no to niestety bardzo możliwe, że tutaj nie będzie dla Was nic ciekawego. Natomiast nie będę gadał tylko o PHP, tak, będziemy gadali w ogóle o IT, o tym, czy warto iść w IT, czy nie warto iść w IT, jak wejść w IT, a może jak wyjść z IT. Także bardzo ciekawi mnie temat sztucznej inteligencji. Postaram się oświetlać tutaj wszystkie nowinki, które teraz wychodzą w tym świecie, których jest bardzo dużo i za wszystkim na pewno się nie nadążam, natomiast no niektóre fajne rzeczy znam i widzę ze znajomych, tak patrząc na znajomych, że na przykład oni o tym w ogóle nie słyszeli, więc dzięki temu kanałowi też będą mogli coś sobie podpatrzeć. Co jeszcze? Dodam także, że ja nie jestem jakby native Polish speaker, tak? Ja jestem w ogóle z Ukrainy, mieszkam w Polsce 10 lat, więc przepraszam, jeżeli jakieś zauważycie błędy czy coś. Natomiast wolę prowadzić kanał po polsku, żeby poćwiczyć wymowę, tak, poćwiczyć język. No i będzie tutaj po polsku większość materiałów. Możliwe czasem, że po angielsku, żeby też poćwiczyć sobie język angielski. Także zapraszam, no i widzimy się w kolejnych filmikach. Dziękuję.